Jsme moc rádi, že jste se sešli s námi tady dnes na slavnostech zámeckého pivovaru města Cieszyn. A my jsme se rozhodli, že spojíme tyto slavnosti Dny Nošaka, které společně oslavíme vlastně ve dvou městech, které se velmi často osmí zakoná vlastně Já už možná svého kolegu,
Ja już mówić już nie wiem.
a teď ještě jednou, aby si powiedział, jak to všechno bude všechno przebiegało.
Zanim powiem, jak to wszystko będzie przebiegało, to z, ra z, z racji roli marszałka dworu zapowiem najważniejszą osobę na dzisiejszym rynku, która uświetniła, zwołała i, i za nakazała zorganizować dzisiejszy drugi bieg lektyk. Jego wysokość Przemysław z Bożej Łaski, na Śląsku książę Cieszyński i Wielkiego Głogowa, też książę Bytomski i Siewierski, pan na Żorach, Ścinawie, Toszku, Oleśnie i Strzelinie, właściciel Cieszyna, Bielska, Czechowic, Frysztatu, Frydka, Ostrawy, Skoczowa i Strumienia, wikariusz Świętego Cesarstwa Rzymskiego, gubernator Królestwa Czeskiego, kawaler Królewskiego Zakonu Rycerskiego Toczenicy, et cetera, et cetera, et cetera. Oraz jej wysokość Anna z Bożej Łaski, na Śląsku ksią- księżna Legnicka i Cieszyńska. Wiwat!
Wiwat!